Tapujemy, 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 widzowie, widzowie, tapujemy, tapujemy, tapujemy. O, słuchajcie, dokładnie za 5 sekund, za 5 sekund nacisnę klakson. 5, 4, 3, 2. Monika, dziękuję ci bardzo za truskawkę, dziękuję ci bardzo za truskawkę, tapujemy, tapujemy, widzowie. Nie pisać XD na czacie, za XD na czacie są bany. Tapujemy, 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 widzowie. Przyznać się, kto był na moim ostatnim live'ie, gdzie podpalałem prostownicą popcorn robiliśmy. Tapujemy, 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 widzowie, tapujemy.
Ej, Damian pisze, że nie zatrąbisz.
Damian, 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 czy ty piszesz, że ja nie zatrąbię? Ja nie zatrąbię? To już za 5 sekund trąbię. 5, 4, 3, 2.
Czapka TikToka!
Ej, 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 ej! Uwaga, rozpoczynam konkurs. Każdy, kto teraz da suba, o, ma ode mnie obserwację, wchodzimy na konto. Słuchajcie, to jest akcja taka... O nie, nie wierzę. Czwarci w rankingu, o, przegoniliśmy Łysego.